Witajcie, z tej strony Mat_yus, witajcie w kolejnym odcinku z Reksio Miasto Sekretów. Przed wami epizod drugi. W tym epizodzie skupimy się ogółem na ruchu oporu, właśnie idziemy do niego. Musimy zapukać bodajże w te drzwi. I przy okazji jeszcze będziemy ratować Reksia.
Puk, stuk, puk.
Gdyż właśnie po to idziemy do tego ruchu, żeby nam pomogli. Bo, no szczerze, mamy swój interes.
Na dole, na dole. Gdzie tu jest na dole?
No i dobra, musimy teraz się tam przedostać.
O, fu, ktoś zostawił. Zaraz, zaraz, to mi wygląda na wskazówkę. Tak, zwisa i wskazuje na dół. O, ładna szafa, masywna taka jakaś, ale zamknięta.
A czemu mi się wydaje, że to jest winda? A nawet pisze, że to jest szafa, nie winda. Taki przekaz ogółem. No zobaczcie, klikam na spłuczkę, kurno, nie działa.
O.
No i nic. No zobaczcie, klikam na spłuczkę, nie działa.
Aha, stary numer z ledwo widocznym pstryczkiem.
Kliknąłem na światło, działa. Ale co z tego, że zapaliłem światło, jak nie mogę tam zejść? No, tyle to ja wiem. Serio, nie ogarniam. Jaki bóg w tej grze pierwszy. Ale dobra, zrobię kata, coś może podziała. Dobra, jestem po cięciu. Okazało się, że musiałem...
Nie, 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 po ciemku nie łażę po schodach.
Wiecie co zrobić? Musiałem chodzić koło tego kibla
Co?
i klikać.
Pokój egipski? No kto wpadł na tak absurdalny pomysł? Fuj, ale tu coś... Och, ten zapach normalnie wyciska łzy z oczu. Trzeba przyznać, że panowie konspiratorzy dobrze zabezpieczyli się przed nieproszonymi gośćmi.
I wystarczyło tylko chodzić koło tego kibla i potem kliknąć. Nie wiem czemu, ale no... No sorry, musiałem wejść na poradnik, musiałem. Bo nie wiedziałem, co mogłem robić. I serio, było są spłuczką, tak jak myślałem wtedy. Tylko nie działało jak powinno.
No, flaga Kanady, ale jakaś taka dziwna.
Pewnie gdzieś z tamtej strony jeszcze jest światło. Okej.
Nie działa.
Chyba to jest ten blue screen z Windowsa.
No, a zobacz tu.
A to wygląda mi na...
No i co on zjada przecież?
Ty, zobacz na te oczy.
Chyba o naszym zdjęciu gadają.
O, witam szanownych konspiratorów.
Oj, ale mnie pan nastraszył. Omal nie puściłem pary. Z gęby oczywiście.
No, przepraszam, nie chciałem.
Witam pana, Kretesie, w najbardziej tajnej części naszej tajnej siedziby, naszej tajnej organizacji.
Stawiacie zatem na tajność. No, ale podobno może możecie mi pomóc uwolnić przyjaciela.
Tego nie wiemy. Natomiast wiemy, że jest coś, co nas łączy. Nazwijmy to niechęcią do burmistrza i jego rewolucji.
I tak sobie myślimy, że można by jakoś połączyć nasze wysiłki.
No, możemy łączyć. Ja tam nie mam nic do stracenia. Ale czemu wy, starzy ojcowie rewolucji, nagle występujecie przeciw czemuś, w czym sami braliście czynny i, zakładam, entuzjastyczny udział?
To były inne czasy.
Nudziło się nam.
Byliśmy młodzi i chcieliśmy działać.
I nudziło się nam.
No i pojawił się nagle nie wiadomo skąd ten kret, burmistrz i jego ludzie, czyli krety.
Podobno z Szanoka.
Z Szanoka czy nie, pięknie przemawiał o tym, że trzeba zmienić Pokopane, że nadszedł czas na rządy prostych ludzi i czy my tego chcemy.
A że chcieliśmy. Pan pewnie też by chciał sobie czasem porządzić, panie Kretes. To chwyciliśmy za szpadle, bataty i co tam kto miał pod łapą i ruszyliśmy na pałac.
O matku, to brzmi strasznie. Były jakieś krwawe walki? Ktoś stracił życie?
A skąd? Ciężko komuś odebrać życie przy pomocy batata. Po prostu poszliśmy wszyscy, włącznie ze strażnikami. Obaliliśmy króla, za namową naszego przywódcy przegoniliśmy też królewnę Lukrecję z miasta.
A co się stało z królem?
Nie wiemy, zniknął. Szkoda, bo to był bardzo dobry król.
Własnego króla uwięziliście, idioci.
A myśmy go wzięli i obalili.
No już, już. Jesteście stare kreta, rozklejacie się jak nie przymierzając chińskie pantofle do gry w kręgle. No, bierzmy się do roboty. Pomogę wam naprawić wyrządzone zło, licząc, że przy okazji uwolnię mojego przyjaciela Reksia. Od czego mógłbym zacząć?
Od zdjęcia burmistrza chyba. Od jakiegoś czasu podejrzewamy, że coś z tym burmistrzem jest nie tak.
Dlatego kręcę się z moim stoiskiem koło jego siedziby, ale ciężko coś wyśledzić, bo on się nigdy nie pokazuje publicznie. No i dlatego prosiłem pana o zrobienie zdjęcia.
I to był strzał w dziesiątkę. Na zdjęciu odkryliśmy kilka niepokojących szczegółów. Ciekawe, czy pan też je zauważył. Proszę podejść do biurka i obejrzeć je przez lupę.
Niby ruch oporu, ale te rewolucyjne ozdoby nijak mi pasują do waszych ideałów, panowie. To taki podstęp.
Przykrywka. Bo wie pan, jak pan wie, tu ściany wszędzie mają uszy.
I oczy. A kto wie, może i coś jeszcze. Konspiracja. No, rozumiem. Jakby ktoś się pytał, to ja się nie pytałem.
Ale i tak ogółem wiem, o co im chodzi, ale no, według skryptu muszę to obejrzeć.
Znaleźliśmy tu kilka niepokojących detali. Zobaczmy, czy panu też się uda.
Dobra, wiem, jak to przesuwać, spokojnie. Akurat to ogarniam.
No to przyjrzyjmy się. Może to? Nie. A to co za dziwne oczy? Burmistrz ma dziwne oczy. Wyglądają jak okrągłe otwory.
No, szczura. Takie oczy.
Na pewno podejrzane jest, że je ser. Burmistrz, w przeciwieństwie do innych kretów, lubi jeść ser. To ma to co za to jego stopa? Taka burmistrz ma dziwną stopę, wąską i różową. To wygląda normalnie.
I ogon jeszcze ma.
Czyżby ogon? Burmistrz wydaje się mieć ogon długi i łysy. No a to co za okruszki? Burmistrz ostatnio często je ser.
Co jeszcze?
A co on tu ma koło ucha? Burmistrz ma coś dziwnego na policzku, jakby rozporek. No to chyba wszystko, co?
Tak. Zastanówmy się, jakie z tego płyną wnioski.
Że jest szczurem.
I co pan o tym sądzi?
No, sądzę, że mało kreta w tym waszym burmistrzu. Mało kreta, ale za to dużo szczura.
Ale czemu nasz burmistrz miałby się upodabniać do szczura? To nie ma sensu. Szczury to nasi odwieczni wrogowie, którzy dybią na naszą krainę.
Może trzeba pójść na miasto i popytać tu i ówdzie. Może ktoś coś wie, może ktoś coś widział.
To zły pomysł. Ściągnie na nas uwagę burmistrza i strażników. Musimy działać dyskretnie. Mówiłem już, że tu ściany mają uszy.
Poza tym nikt nic nie wie. Wszyscy się boją i unikają wtykania łap w nie swoje sprawy, a burmistrza to nikt oprócz pana w ogóle nie widział od czasów rewolucji. No, może czasem z daleka.
No to co nam pozostaje? Może chociaż macie jakieś zdjęcia z czasów rewolucji? Można by je zbadać i poszukać jakichś dalszych tropów.
Mieliśmy, ale już nie mamy. Kazano nam wrzucić całą dokumentację do sypu.
Jakiego zsypu?
Do sypu? Tu na wysypisku znajduje się syp. To taka wielka dziura, do której wyrzucamy wszystko, co niepotrzebne. Otwiera się go piętro wyżej. Trzeba ustawić krokodyla w budyniu.
No to trzeba ustawić krokodyla w budyniu, zejść do zsypu i znaleźć te wasze zdjęcia. Kto pójdzie?
My nie możemy. Widzi pan, panie Kretes, wszyscy mieszkańcy Pokopane przeszli obowiązkowe wszczepienie, w wyniku czego nie mogą opuszczać miasta.
Jak to?
No, wszczepiono nam takie chipsy. Jak się oddalamy od miasta, to nas wszystko swędzi, a dodatkowo włącza się alarm. Pan będzie musiał sam zejść do sypu.
Tylko my też mieliśmy szczepienie.
No dobrze. To czego tam mam szukać?
Czerwonej puszki w kształcie serca. W niej schowane są zdjęcia.
Zaraz, zaraz. Ja też odbyłem szczepienie, kiedy starałem się o audiencję.
No to klops. Pan również nie może opuścić miasta.
O matku, i co ja teraz zrobię? A jest tu ktoś, kto w ogóle może opuścić miasto?
Chyba nie.
Reksio! Reksio pójdzie! Jest nieszczepiony, a ponadto dużo dzielniejszy ode mnie. Musimy go uwolnić. Tylko jak?
Oj, nie wiem. Nie przedrze się pan przez strażników, pozostaje chyba tylko wariant siłowy.
Użyć na nich siły? O, wątpię. Wbrew pozorom jestem raczej wątły.
Nie na strażnikach, na ścianie więzienia.
Pomyślimy nad tym.
No i właśnie. I teraz oficjalnie się zaczął quest, żebyśmy uwolnili Reksia. Czyli trzeba iść do więzienia, wszystko ogółem zaplanować i uwolnić. Krokodyl w budyniu, coś mi to mówi.
Myk. Cyk.
By chyba tak ustawić, żeby te oczy były zielone, a w środku było żółte?
Pstryk. Cyk. Pstryk. Myk. Cyk. Myk. Pstryk. Myk. Cyk. Pstryk. Myk. Cyk. Pstryk. Cyk. Myk. Pstryk.
W jakim budyniu? Mi nie powiedzieli nic. W jakim to budyniu trzeba ustawić? Nie mam planu. Bo tyle jest budyniów. No jest zwykły, ten żółty jest, czerwony, jest brązowy. No i skąd mam wiedzieć, jaki mam budyń ustawić?
O, pożyczę sobie saperkę. O, pan wygląda na niezainteresowanego pracą.
Dobra, już coś mam. Ale tak nie wiem,
Reksiu, gdzie jesteś? To ważne.
jak to zrobić.
Muszę to ustalić. Nadal w tej samej celi. O tylko której? Reksiu, gdzie jesteś? To ważne. Muszę to ustalić. Nadal w tej samej celi. O tylko której? Reksiu? Nadal... Rzucam! No to super! Nareszcie wiem, gdzie jesteś. Nie martw się, coś wykombinuję.
No już chociaż wiem, gdzie jest. Ja ciągle nie wiem, jak pomóc.
Oho, najwyraźniej kolega robi nadgodziny. No, nie będę mu przeszkadzał. Jak widać, system motywacyjny działa.
Za tą ścianą siedzi Reksio. Jakby tu w niej dziurę wywalić?
Czy wy też pomyśleliście o tym śrubkręcie, czy jakoś tak? Ten taki, co stoi koło tej siedziby? Co tam wiercili nim? Coś?
Przepraszam. Halo, panie Mroczny.
Ale też może pierw na rynku ogarnę. Zanim pójdę do tej siedziby. No tak wszystko po kolei lepiej ogarnąć. Może coś mają, co mógłbym użyć?
Buraki!
Batatatataty.
Buraki! Batata? Nie? Może na prezent dla żony?
Nie, dziękuję. Żona woli kosmetyki i sztukę ludową.
Ależ batatem się można namydlić, a i można też z niego wystrugać ludzika.
No naprawdę, dziękuję.
Witam, sir. Może kupi pan syr?
Może nie kupię. O, witam, pani Bianko. Jaki piękny szyk.
Ręcznie malowany.
Burakiem, że się tak spytam?
Skądże znowu czerwonym sprayem?
O, spray. Wskazówka.
Nie zostało pani trochę tego czerwonego spraju?
Zostało. Ale wywaliłam do śmieci.
Po cholerę.
Sera, sera,
Nie.
Dobra, to chyba na wysypisko trzeba wrócić.
sera, sera. Komu sera od
Strasznie poplątany odcinek. Okej, spray jest. Tylko szkoda, że go wcześniej nie mogłem zauważyć.
Puszeczka czerwonego spraju, na szczęście nie zużyta do końca.
Ale po co wywalać jeszcze niezużyty cały? Bez sensu. Teraz mnie mam, że muszę to chyba na ścianie namalować.
Malujemy czerwony krzyżyk.
No już jest jakiś postęp. Teraz jak się nie mylę, będę musiał ogarnąć tego śrubkręta i pewnie te sygnały różne. Bo tam chyba jest znak, chyba ta latarka jest jakaś, nie wiem.
Jest przykręcone do ściany. No, zębami tego nie wyrwę.
No śrubokrętem.
Przynęta na śrubenta.
A to jest śrubent, a nie śrubkręt. Kurde. Już nie ogarniam tych nazw. Takie to jest wszystko pokopane w tym wszystkim. Dobra, mamy już tą latarkę, ja tak to będę nazywał. Teraz ten znak postawimy,
Ustawiamy znak BHP dla bezpieczeństwa.
bo trochę się nalatałem,
Posłuchaj mnie teraz dobrze, Reksiu. A wy inni nie słuchajcie.
żeby go zdobyć.
Dobrze.
Nie słuchamy.
Za jakiś czas pojawi się śrubent i wywierci dziurę w tej ścianie. Natychmiast uciekaj, uważając na strażników. Udaj się jak najszybciej na wysypisko śmieci. Pójdziesz prosto, druga w lewo, mijasz park kryształów, wesołe miasteczko i inne fajne, ale nieistotne lokacje. Skręcasz drugą w prawo i już jesteś. Odszukaj zejście do zsypu, taką wielką klapę w ziemi i tam zejdź. No dalej nie wiem, ale musisz koniecznie znaleźć czerwoną puszkę w kształcie serca. Od tego zależy twój los i mój los.
I nasz los.
I nawet mój.
No mieliście nie słuchać, no ale niech wam będzie. No. Od tego, czy znajdziesz tę puszkę, zależy los nas wszystkich. Jak już wrócisz, znajdziesz mnie w domku stróża wysypiska. Będę czekał i obgryzał pazury z nerwów. Powodzenia!
No i dobra, może wreszcie odcinek skończę zaraz. Tylko jeszcze ogarnę te wejście do zsypu, bo chyba nie otworzyłem je. Bo miałem problem w tym, jaki kolor budyniu ustawić.
No i dobra, stanęło na tym, że jest różowy. A teraz ustawię te zielone oczy na żółtym tle i zobaczymy. Ktoś w końcu musi to otworzyć. No ja, a kto inny.
Cyk, myk, pst, bdzium, pstryk, cyk, myk, bdzium, pstryk, cyk. No, udało się w końcu. Klapa z sypu otwarta, ale budyniu już w życiu nie tknę.
No i udało się. Reksio może być wolny. Chyba znalazł te wejście do tego sypu. Epizod trzeci, serio? <laughs> Skończyłem w jednym odcinku to wszystko. Ten drugi epizod, wow. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia w epizodzie trzecim już niedługo na kanale. Trzymajcie się, na razie, pa.